Drodzy moi, w poprzednim odcinku opowiedzieliśmy sobie o pierwszym niemieckim uniwersalnym karabinie maszynowym, czyli M G trzydzieści cztery. A dzisiaj, tadam, opowiemy Wam o jego następcy. M G trzydzieści cztery był symbolem niemieckich zwycięstw tak naprawdę drugiej wojny światowej, ale kiedy jego czas zaczął mijać, pojawił się drugi niemiecki uniwersalny karabin maszynowy, czyli M G czterdzieści dwa. I to był czas, kiedy tysiącletnia Rzesza, która trwała tylko dwanaście lat, zaczęła już upadać. M G czterdzieści dwa jest symbolem klęski Niemiec drugiej wojny światowej, chociaż był bardzo nowoczesną konstrukcją. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zauważono, że niemiecki M G trzydzieści cztery jest bronią zbyt spasowaną. Jest robiony techniką frezowania, bardzo precyzyjną techniką i te bardzo spasowane, frezowane części są zbyt spasowane i kiedy działają bardzo niskie temperatury, jest mróz, wszystko zamarza, albo też kiedy jest duże zapylenie, albo wręcz dużo piachu, to on się po prostu zacina. I to już było w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym zauważono, kiedy, no, zważcie na to, że właściwie to niemiecka armia po raz pierwszy zobaczyła ten karabin maszynowy, a już zaczęła kombinować, jak go ulepszyć. <laughs> Typowe dla Niemców. I ten M G trzydzieści cztery był traktowany jako taki wcale niedocelowy niemiecki uniwersalny karabin maszynowy. Miał się niebawem dorobić następcy i to już przewidywano w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. I do przebadania tych możliwych modyfikacji, ulepszenia M G trzydzieści cztery w celu zrobienia z niego jakiejś lepszej broni został skierowany z Heereswaffenamtu, czyli Urzędu Uzbrojenia Wojsk Lądowych, niejaki doktor inżynier Peter. Peter to jest jego nazwisko, a nie imię. I cóż ten doktor inżynier Peter ustalił? Zauważył, że no właśnie, ta broń jest zbyt spasowana i coś, trzeba coś z tym zrobić. I skierował wzrok wszystkich na techniki tłoczenia. Techniki tłoczenia były nie tylko dużo tańsze, ale także przyspieszały produkcję broni. A poza tym, tak jak twierdził doktor inżynier Peter, części broni, które miały współgrać ze sobą, pracować ze sobą w broni właśnie maszynowej, jeżeli były wykonane techniką tłoczenia właśnie, to miały duże tolerancje pomiędzy sobą, czyli luzy, które z kolei powodowały, że ta broń tak łatwo nie była podatna na zapiaszczenie albo na przykład na zamarznięcie. I właśnie w tym kierunku, tak jak doktor Peter sugerował, miano pójść. W kierunku M G trzydzieści cztery, tylko takiego zrobionego w większości z wyprasek. I w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku trzy firmy zostały zaproszone do oczywiście tajnego konkursu, który no, miał wyłonić zwycięzcę na wymyślenie M G trzydzieści cztery zrobionego z tłoczonej blachy.
Te firmy to oczywiście nasi starzy znajomi, czyli Rheinmetall Borsig, firma, która zmieniła w międzyczasie nazwę, ponieważ przejęła przedsiębiorstwo w Borsig, też zbrojeniowe, i od tego momentu nie nazywała się tylko Rheinmetall, tylko Rheinmetall Borsig. Rozszerzała się w ogóle nasza firma Rheinmetall, bo ona przejęła masę firm. No nie jest to do końca udowodnione, ale na przykład kontrolowała firmę Steyr austriacką. Ona także przejęła firmę Maget, Alket i tak dalej, i tak dalej. No, nasza firma Rheinmetall, gdzie pięćdziesiąt jeden procent, pamiętajcie, miał Skarb Państwa udziałów, coraz bardziej rozszerzała swoje wpływy. I ta firma wystartowała właśnie do przetargu na ten nowy, wytłaczany M G trzydzieści cztery. Poza nią do przetargu wystartowała także firma Stuebgen z Erfurtu, a także Metall und Lackierwarenfabrik Johannes Grossfuss. Ta firma z Döbeln w Saksonii nie była nikomu specjalnie znana, no nigdy się jakoś nie odznaczyła na rynku broni, a jednak wystartowała do konkursu. Jak się okazało, już w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku właśnie ta firma, uwaga, Metall und Lackierwarenfabrik Johannes Grossfuss opracowała najciekawszy karabin maszynowy. No, niesamowite. Tym bardziej, że prototyp, który przygotowała firma Grossfussa, został zaprojektowany przez gościa, który nigdy nie był w wojsku, nigdy nie konstruował żadnej broni, był po prostu sprawnym technologiem i nazywał się doktor Gruner. I ten właśnie doktor Gruner po skonstruowaniu pięciu różnych kolejnych wersji zgodnie z sugestiami Heereswaffenamtu w końcu osiągnął coś, co zostało nazwane M G trzydzieści dziewięć. I ten M G trzydzieści dziewięć został zawieziony na testy do szkoły piechoty w Döberitz. I dwie sztuki takich M G trzydzieści dziewięć zostały zdobyte przez Rosjan pod koniec wojny. I jedna sztuka takiej broni znajduje się w Muzeum Artylerii i Wojsk Inżynieryjnych w Sankt Petersburgu. Jeżeli obejrzeć sobie ten egzemplarz, to zobaczymy, że jest to broń, która no do złudzenia przypomina takiego M G trzydzieści cztery, tylko że zrobionego z wytłoczek. To jest, proporcje tej broni wskazują właśnie na M G trzydzieści cztery. <laughs> Natomiast no, ma szybki system wymiany lufy i szybkostrzelność tej broni sięga około dwudziestu pięciu strzałów na minutę. Czyli szybkostrzelność wynosiła dokładnie tyle, ile osiągnął ten M G trzydzieści cztery S, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. I z tego eksperymentalnego M G trzydzieści dziewięć przy pomocy inżynierów z firmy Mauser udało się już przygotować coś, co mogło być już wdrożone do seryjnej produkcji i zostało nazwane M G trzydzieści dziewięć na czterdzieści jeden. Został on zaprezentowany w dowództwie wojsk lądowych dwudziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. I jeszcze w tym samym roku została wyprodukowana seria testowa tej broni, która liczyła tysiąc pięćset sztuk.
Po czym w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku ten M G trzydzieści dziewięć na czterdzieści jeden został zaprezentowany samemu Führerowi. I Hitler oczywiście się zakochał. No jak on zawsze zostawał jakiejś zabawki, tak jak wam opowiadam, to zawsze się zapalał. A ta zabawka była bardzo fajna, bo bardzo szybko strzelała. No i rzeczywiście była bardziej niezawodna niż M G trzydzieści cztery, więc Hitler się zakochał i powiedział, że w jak najszybszym terminie trzeba dostarczyć jak największą ilość do niemieckiej armii tych karabinów maszynowych, właśnie M G trzydzieści dziewięć na czterdzieści jeden. Pierwsza seria tych karabinów maszynowych została wyprodukowana w firmie Maget, która należała właśnie do Rheinmetall. Fabryka Grossfussa, czyli ta, która zaprojektowała właściwie ten M G czterdzieści dwa, no nie była w stanie produkować całych karabinów maszynowych, ale przez całą wojnę praktycznie była podstawowym dostawcą części zapasowych do tych karabinów maszynowych i na tym polegała jej rola. Oficjalne przyjęcie na uzbrojenie niemieckiej armii M G czterdzieści dwa odbyło się dwunastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. I był to tak naprawdę moment, kiedy tysiące karabinów tego typu służyły już na froncie. I tym samym rozkazem z dwunastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wprowadzono także dla tego M G czterdzieści dwa specjalną lawetę trójnożną, dosyć podobną do tej lawety od M G trzydzieści cztery, ale także specjalne montaże do przewożenia tego karabinu maszynowego w jukach <laughs> oraz na rowerach. To był znak tych nowych czasów. Niemcom brakowało pojazdów, a coraz bardziej posługiwali się końmi i rowerami. Do M G czterdzieści dwa została wykonana specjalna laweta, aby mógł on strzelać jako ciężki karabin maszynowy. W ten sposób stając się właśnie tym uniwersalnym karabinem maszynowym. Tylko słuchajcie, pokażę Wam zaraz rozstawienie tej lawety i opowiem o moich wątpliwościach dotyczących traktowania M G czterdzieści dwa jako uniwersalnego karabinu maszynowego, dobra? Łobudubu. Zobaczcie, M G trzydzieści cztery zarówno, jak i M G czterdzieści dwa posiadały specjalną lawetę trójnożną, składaną z takich teleskopów. To jest właśnie laweta do M G czterdzieści dwa. I ta laweta była przenoszona przez żołnierza sekcji karabinu maszynowego na plecach. Zobaczcie, tutaj ma takie bardzo charakterystyczne poduszki. Te poduszki służyły do tego, żeby było mu mięciutko, jak ją przenosił. A tu z przodu, zobaczcie, tutaj akurat nie ma tych pasków założonych, ale o, widzicie, tutaj są zaczepy. O, widzicie? O, takie deringi, o, do noszenia tej lawety na plecach. Żołnierz to zarzucał jak plecak taką lawetę i to przenosił. No i żeby strzelać z tej lawety, trzeba ją oczywiście było rozłożyć i teraz wam pokażę, jak się ją rozkłada, ok? Otóż tutaj mamy, zobaczcie, takie, o, widzicie, motylki. Zwalniamy motylek, obniżamy to. Kierunki się nie mogą pomylić. Dobra, na razie tak zablokujemy. Teraz rozstawiamy lawetkę, podnosimy to. I zobaczcie, tutaj mamy trzecią nóżkę. Trzecią nóżkę zwalniamy o tak.
Bach. Rozstawiamy lawetę. Bach. I uwaga. Podnosimy stolik. Bach. Jest. Stolik skoczył na swoje miejsce. Teraz mamy pochyło, więc przedłużamy tą przednią nóżkę. Uwaga. Wciskamy tutaj łyżkę i wyciągamy teleskop. Dodam i laweta do M G czterdzieści dwa jest ustawiona. No i teraz trzeba założyć na nią eksponat. No i zakładamy na lawetę. Tutaj trzeba się wpasować. I tutaj widzicie, jest taka o dźwigienka w lawecie. Żeby wbić M G na swoje miejsce, trzeba ją wcisnąć i dopchnąć tego M G. Trzeba go trochę na hama wbić, ale już jest. Wszedł. Karabin maszynowy jest ustawiony na lawecie trójnożnej. Poprzez dodanie lawety trójnożnej M G czterdzieści dwa stawał się ciężkim karabinem maszynowym z lekkiego karabinu maszynowego. I teraz słuchajcie, ciekawostka na temat M G czterdzieści dwa jest taka, że ten karabin maszynowy, który no był uznany, jest uznawany do dzisiaj za U K M, czyli uniwersalny karabin maszynowy, który może spełniać zarówno zadania karabinu ciężkiego maszynowego, jak i lekkiego karabinu maszynowego, tak? No to jest dziwna sprawa, bo ciężki karabin maszynowy to jest broń, która głównie służy do pokrywania terenu ogniem, czyli prowadzenia ognia pośredniego na duże dystanse, na przykład na, nie wiem, dwa tysiące, trzy tysiące metrów. A to musi być polewaczka taka do pola walki, taki prawdziwy ciężki karabin maszynowy. A M G czterdzieści dwa już w regulaminie z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Niemcy sugerują, sugerują, żeby po wystrzeleniu stu pięćdziesięciu nabojów z tego karabinu maszynowego wymieniać w nim lufę. Wyciągać lufę. Lufa chłodzi się jakieś dziesięć minut po takim przegrzaniu i może z powrotem wrócić w obieg. A sto pięćdziesiąt strzałów przy tym karabinie, który miał szybkostrzelność teoretyczną rzędu tysiąca czterystu strzałów na minutę, to jest ile? sześć sekund? <laughs> To co, co sześć sekund trzeba wyjmować z niego lufę? To dłużej będzie te wyjmowane lufy trwało niż strzelanie z niego. <laughs> Co prawda wymiana lufy była bardzo prosta, zaraz wam to zademonstruję. Żeby wymienić lufę, trzeba było najpierw tak przeładować broń. Broń przeładowuje się w tylne położenie, czyli cofamy zamek do tyłu. Uwaga, pokazuję. Jest. Zamek w tylnym położeniu. I teraz nasza rączka idzie tutaj. I wciskamy tą klapkę. Widzicie? I lufa, papach, wyskakuje. Oczywiście, jakby była nagrzana, nie mógłbym jej tak złapać, bo bym sobie poparzył paluszki, no ale teraz mogę. Wyciągam lufę i wkładam następną lufę.
I zamykam. I już lufa wymieniona. Ale zauważono także, że jeżeli się strzela z tego karabinu maszynowego takimi seriami po dwadzieścia pięć czterdzieści sztuk, no to można prowadzić ten ogień dużo dłużej i nie trzeba będzie tej lufy wymieniać co sześć sekund, tylko w większych interwałach. Ale słuchajcie, no w ten sposób, no jakby ten idea tego ciężkiego karabinu maszynowego, tej polewaczki do pola walki, która strzela na dużą odległość ogniem pośrednim, no kompletnie jest bez sensu, słuchajcie. <laughs> To już nie jest ciężki karabin maszynowy w tej sytuacji. Ten M G czterdzieści dwa jest takim oszukanym ciężkim karabinem maszynowym, kiedy M G trzydzieści cztery jeszcze możemy powiedzieć, że no zasadniczo to jest ciężkim karabinem maszynowym, ponieważ przy tej szybkostrzelności rzędu sześćset strzałów na minutę i zamontowaniu go na lawecie trójnożnej, no rzeczywiście strzela jak ciężki karabin maszynowy, ale ten tutaj był ciężkim tylko z nazwy i z wagi, kiedy był na lawecie trójnożnej i ważył tamtego około trzydzieści kilogramów, to rzeczywiście był ciężkim karabinem maszynowym, ale tak naprawdę nie nadawał się do prowadzenia takiego typowego ognia pośredniego na duże dystanse, jak właśnie ciężki karabin maszynowy. Słuchajcie, Niemcy śmiali się z radzieckich karabinów maszynowych, że one strzelają ta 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 ta. Rzeczywiście Maxim ma szybkostrzelność około sześćset na minutę teoretyczną, a M G czterdzieści dwa ma ponad dwukrotnie większą szybkostrzelność. I w związku z tym M G czterdzieści dwa strzelał wziu, wziu, wziu. No ale to ha, ha, ha się szybko skończyło, kiedy trzeba było donosić amunicję na pierwszą linię. <laughs> Słuchajcie, amunicyjni to jest najbardziej przechlapana fucha w wojsku. Oni muszą pod ogniem wroga donosić amunicję na pierwszą linię. <laughs> Śmiertelność jest bardzo wysoka wśród amunicyjnych i szybko niemieccy żołnierze zrozumieli, że ta szybkostrzelność wcale nie idzie ze skutecznością tej broni. Po prostu niemiecki M G wywalał więcej pocisków Panu Bogu w okno. <laughs> Przy lawecie trójnożnej nie strzelało się z tej broni, naciskając na spust w chwycie pistoletowym, tylko tutaj się znajdował taki specjalny przytymocel, zaraz wam go pokażę. O, widzicie tą dźwignię tutaj? Naciskamy na dźwignię i zamek nam zleci. Uwaga. Bam! Wciśnięcie tej dźwigni powoduje nacisk na spust. Patrzcie. Uwaga, wciskam dźwignię spustową w lawecie. Widzicie? Tak to działa na spust karabinu maszynowego. M G czterdzieści dwa był cały czas poprawiany. Przede wszystkim zastąpiono tą bakielitową kolbę, która istniała w tym karabinie na początku, kolbą wykonaną ze sklejki. To była pierwsza kwestia, a także zastąpiono tutaj dźwignię przeładowania, która w pierwszych typach tych M G czterdzieści dwa była dużo bardziej skomplikowana, taką właśnie bardzo prostą dźwignią. O, widzicie tutaj? Widzicie to? Produkcję M G czterdzieści dwa prowadziły następujące firmy.
Maget Maschinen und Gerätenbau G m b H w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Waffenfabrik Steyr w Austrii też w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Gustloff-Werke Suhl w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć oraz Mauser A G Werk Borsigwald w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. W sumie podczas drugiej wojny światowej wyprodukowano czterysta tysięcy sztuk M G czterdzieści dwa, czyli o czterdzieści tysięcy mniej więcej mniej niż M G trzydzieści cztery, ale jest to tylko estymacyjna liczba. czterysta tysięcy, czyli mniej więcej porówno tych karabinów maszynowych wyprodukowano M G trzydzieści cztery i czterdzieści dwa, tak mogę uznać. I produkcja tego karabinu maszynowego przebiegała następująco. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim wyprodukowano siedemnaście i pół tysiąca sztuk M G czterdzieści dwa. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim wyprodukowano sto dziewiętnaście tysięcy pięćset sztuk M G czterdzieści dwa, a w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym wyprodukowano ich aż dwieście piętnaście tysięcy trzysta sztuk. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym dalej produkowano M G czterdzieści dwa. Wiadomo, że no, Rzesza nie istniała trzecia aż do końca czterdziestego piątego roku, ale tak mniej więcej do tego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku miesięcznie w fabrykach niemieckich zbrojeniowych taśmy produkcyjne opuszczało około siedemnastu tysięcy M G czterdzieści dwa. I tak naprawdę ten M G czterdzieści dwa był kresem schyłkiem ciężkich karabinów maszynowych. Tak naprawdę on już nie był żadnym ciężkim karabinem maszynowym. A tymczasem sam Grossfuss, czyli właściciel tej firmy, <laughs> która wygrała konkurs na ten nowy karabin maszynowy, który miał być następcą M G trzydzieści cztery, bardzo przejął się tym, że udało mu się coś wynaleźć. No to prawda, no swoim współpracownikiem, ale bardzo się Grossfuss przejął. I już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim sekundował doktorowi Grunerowi, który no stworzył tego, <laughs> ten prototyp M G trzydzieści dziewięć, w stworzeniu zupełnie nowej konstrukcji, która miała się nazywać M G czterdzieści dwa V, czyli od Verbessert, czyli poprawiony, czyli poprawione M G czterdzieści dwa. Ta broń była tańsza o trzydzieści procent i była lżejsza o prawie dwa kilogramy od właśnie M G czterdzieści dwa. I broń ta uzyskała pod koniec wojny miano M G czterdzieści pięć. Ponoć, ponoć wykonano piętnaście prototypów takiej broni. I dwa z nich dostały się w ręce Rosjan. Po zakończeniu drugiej wojny światowej M G czterdzieści dwa fascynował swoją nowoczesnością w dalszym ciągu. No i stał się natchnieniem dla stworzenia szeregu karabinów maszynowych, które no albo bezpośrednio czerpały właśnie z M G czterdzieści dwa, albo do niego nawiązywały. Takim <laughs> największym zerżnięciem M G czterdzieści dwa, no kubek w kubek, jota w jotę, jest właśnie jugosłowiański Sarak M pięćdziesiąt trzy. Jugosłowianie się w ogóle nie przejmowali jakimiś prawami patentowymi, więc po prostu skopiowali M G czterdzieści dwa praktycznie kubek w kubek. Tam celownik jest trochę inny, trochę inny jest ten tłumik płomienia na końcu lufy, ale ogólnie to jest dokładnie M G czterdzieści dwa, ten Sarak M pięćdziesiąt trzy.
I zobaczcie, tutaj trzymam właśnie i M pięćdziesiąt trzy Saraka, to jest ten tutaj, o, widzicie? A tutaj w drugiej ręce trzymam właśnie M G czterdzieści dwa oryginalnego. No i zobaczycie sami, że tak naprawdę to różnice są naprawdę między obydwoma tymi karabinami maszynowymi znikome. <laughs> Także to jest ta jugosłowiańska kopia, ten najbardziej zerżnięty M G czterdzieści dwa na świecie. Ale tak poza tym inni no sugerowali się troszeczkę mniej dosłownie. I na przykład w Niemczech po wojnie Bundeswehra dorobiła się najpierw M G jeden, który był tak naprawdę no bardzo, bardzo bliski właśnie M G czterdzieści dwa, po czym po zmianie amunicji Bundeswehry na standardy NATO siedem sześćdziesiąt dwa został on przekonstruowany, ten M G jeden, na M G dwa, który do dzisiaj jest na uzbrojeniu Bundeswehry i który, uwaga, jest dalej produkowany przez firmę Rheinmetall, <laughs> od której zaczęliśmy całą historię. M G czterdzieści dwa w stanie czystym po wojnie był używany przez szereg państw. I tutaj mam listę tych państw, bo słuchajcie, tak jak przy M G trzydzieści cztery, naprawdę nie będę się tego kuł na blachę i poczytam wam. Albania, Angola, Austria, Niemcy, Liban, Maroko, Etiopia, Francja, Czechosłowacja. A teraz słuchajcie, pora na strzelnicę. Ale zanim pójdziemy na strzelnicę, musimy załadować naboje do taśmy. I zaraz wam pokażę, M G czterdzieści dwa czy trzydzieści cztery to były niemieckie karabiny maszynowe uniwersalne, które nie tylko składały się z samego karabinu maszynowego, to był cały system. To był cały system gadżetów, pribombasów, jak to Rosjanie mówią, takich różnych rzeczy, które miały usprawnić jego działanie. I na przykład jednym z takich gadżetów, oprócz różnych pudełek, pudełeczek, skrzynek na amunicję i tak dalej, i tak dalej, była specjalna ładowarka do taśm. Te taśmy były stalowe. M G trzydzieści cztery i czterdzieści dwa były zasilane przez takie same taśmy stalowe. I słuchajcie, tak naprawdę nabijanie tych taśm przy szybkostrzelności tej broni no rzędu od powiedzmy tam tych sześciuset strzałów na minutę aż do tysiąca czterystu strzałów na minutę w przypadku tych dwóch uniwersalnych karabinów maszynowych, no to by nastręczało wielu problemów, ponieważ no przy M G czterdzieści dwa no taką taśmę dwieście pięćdziesiąt to się wywala ino raz, nie? No to ile tych nabojów musi być do tego M G przygotowanych? Więc żeby szybko ładować te taśmy, wymyślono specjalną ładowarkę. No Niemcy nie byliby sobą, taką na korbkę, zaraz wam pokażę. Będziemy ładować amunicję, pokażę wam, jak to działa, a potem idziemy na strzelnicę, gdzie już nas czeka echte Niemiec, który postrzela z M G czterdzieści dwa. A ja będę się przypatrywał <laughs> tym razem. I uwaga. To jest ta ładowarka, widzicie? Dosyć chytry patent. I to chodzi na takich krzywkach. I zaraz wam zademonstruję, jak się ładuje taśmę do M G za pomocą tej ładowarki.
Oj, widzicie, tu jest przygotowana pusta taśma, no i tam wrzuciłem parę nabojów, żeby wam pokazać zasadę działania. I tutaj jest taka klapka specjalna, która jest teraz otwarta. Wam ją zostawię otwartą na chwilę, żeby pokazać, jak naboje są pakowane w tą taśmę. Bo jeżeli ją zakryjemy, to nie będziemy widzieli pełnego procesu tego ładowania, więc uwaga, czas start, ładujemy. Zobaczcie, jak to się przesuwa. To jest zsuwany nabój, wchodzi następny. Ważne jest to, żeby o, tutaj każda z tych sprężynek trafiała w ten rowek tutaj przy kryzie łuski. Jak nie wejdzie, to się na pewno nabój zatnie. Ta taśmowarka powodowała, że te wszystkie naboje bardzo ładnie wchodziły do tej taśmy na swoje miejsce za każdym razem. Także bardzo fajny patent.
Eee. Dobra.
Słuchajcie, widzicie? Chwila zabawy i o, łuski się sypią od emgacza. I to jest jedna ciekawa sprawa, widzicie? O, tak charakterystycznie skleszczona łuska. O, widzicie? Od czego to się dzieje? Pokazuję i objaśniam. Jak to się dzieje z tymi łuskami? Czemu je tak wgniata? No różne rzeczy słyszałem, że zamek, że coś. Nie, to nie jest żaden zamek. Słuchajcie, to jest bardzo prosta sprawa. O, widzicie tutaj, tutaj jest kabłąk spustowy, a tu mamy tą klapeczkę, to jest wyrzutnik łusek. Łuski wylatują o stąd, widzicie? Ta klapeczka się otwiera i blablabla, i te łuski wylatując trafiają szyjką dokładnie prosto w ten kabłąk spustowy. Jeżeli są stalowe, to nic za bardzo się im nie dzieje, nie ma śladu, a jeżeli są mosiężne, czyli bardziej miękkie, to właśnie te szyjki wgniatają się, uderzając prosto ten kabłąk spustowy, kiedy są wyrzucane z broni. I to jest ten podpis M G czterdzieści dwa. Ślad po uderzeniu łuski w kabłąk spustowy.